Dobrze, moi drodzy, dziś zrobimy sobie krótki filmik o nowościach czerwca. Zwykle jest tak, że w czerwcu książek ukazuje się bardzo mało, no bo już wydawnictwa odpuszczają na wakacje, ale ten rok jest wyjątkowy, dlatego w czerwcu udało mi się wybrać pięć książek, które chcę przeczytać, które być może Wam się spodobają i o nich powiedzieć, ale w tym filmie chcę również opowiedzieć Wam o tym, jak wybieram książki, które chcę przeczytać, jak ich szukam, gdzie ich szukam, na jakiej podstawie decyduję się o tym, że to właśnie ta, a nie inna. Nawet w literaturze faktu, którą ja się zajmuję na co dzień, co miesiąc mamy kilkanaście książek, a czasami kilkadziesiąt książek, które mają swoje premiery, czasami mają nowe wydania. I jak z tych kilkunastu wybrać tych kilka, naprawdę kilka, no bo to może być trzy, pięć, które de facto da się przeczytać. No bo ja nie umiem przeczytać nastu książek w ciągu miesiąca, no niestety. No i co ja robię? Teraz sobie przejdziemy taki y, proces jakby ze mną wybierania książek. Mam porobione u siebie na komputerze w przeglądarce zakładki, zakładki do stron wydawnictw, bo to z nich korzystam. One no, mają najlepsze, najświeższe informacje na temat tego, co się gdzie wydaje. Mam wybranych kilkanaście wydawnictw, które mnie interesują. No i na te strony wchodzę po kolei, poprzez te zakładki. Uruchamiam sobie przeglądarkę, włączam folder z zakładkami, uruchamiam wszystkie i mam już porobione skróty nie do głównej strony, tylko od razu do zakładek z zapowiedziami, żeby po prostu czasu zaoszczędzić. No i teraz wchodzimy na te strony i wybieramy. Pierwsze trzy cztery wydawnictwa, na strony których wchodzę i które są właśnie w mojej hierarchii na samej górze w tym folderze, to jest Czarne, to jest Charakter, to są Dowody na istnienie i Agora. Tam jest najwięcej reportaży, zwykle. No i sobie wchodzę i patrzę, co tam nowego. Że tu mam komputer, wy go nie widzicie. Tak jak będę patrzył na dół, to znaczy, że będę patrzył w komputer. Na stronie Agory widzę, że nic. Pierwsza premiera, która mnie zainteresowała w czerwcu, to jest premiera z Czarnego, wydawnictwo Czarne, seria Sulina, Kobieta bez grobu, historia mojej ciotki Martin Pollack. Martin Pollack to jest y, świetny pisarz, reporter. Nie jest Polakiem, tylko jest pochodzenia austriackiego. No, bardzo lubię Martina Pollacka, więc jego nazwisko w pewien sposób gwarantuje, że to będzie książka, która no nie będzie na pewno gniotem, nie będzie słaba. Oczywiście jak każdy autor ma lepsze i gorsze książki, ale nazwisko autora to jest dla mnie ważna rzecz, ważny komunikat, yy, zwłaszcza jeżeli znam takiego autora i on już yy, No nie zawiódł mnie. Więc Kobieta bez grobu. Teraz czytam z opisu książki. Martin Pollack próbuje odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jego cioteczna babka Pauline zginęła. I tak historia zwykłej, cichej kobiety, mieszkanki Tufer w Dolnej Saksonii przeradza się w opowieść o splątanych losach austriackiej rodziny żyjącej na terenie obecnej Słowenii, skomplikowanych stosunkach narodowościowych, burzach wojen światowych, zmieniających się ideologiach i podziałach politycznych. No i to będzie pewnie taki reportaż, być może z elementami eseju, bo tak pisze Marcin, Martin Pollack. Więc to jest pierwsza książka. Druga książka, znowu z czarnego. Mikołaj, Mikołaj Grynberg, kolejny autor sprawdzony, genialny autor polski, autor książki Rejwach na przykład, albo autor książki Księga Wyjścia i wielu innych książek, ale też fotograf. Wydaje swoją prozę, ale proza Grynberga jest bardzo mocno powiązana właśnie z jego prawdziwym życiem, z prawdziwymi wydarzeniami i to jest zwykle właśnie taka literatura z pogranicza literatury faktu i literatury zmyślonej, o tak bym powiedział. Poufne, tak nosi, taki tytuł nosi książka Mikołaja Grynberga, która się ukaże w czerwcu i to jest proza. Piękna, osobista proza o losach pewnej żydowskiej rodziny naznaczonej długim cieniem historii. A jak wiecie, cienie, zwłaszcza ostre cienie mgły, są ostatnio bardzo popularne, więc tym bardziej. Podążając za narratorem, śledzimy sceny z codziennego życia pełne czułości i humoru, niekiedy trudne, przepełnione doświadczeniem choroby i straty. Tutaj przeszłość bywa obciążeniem, ale także powodem do wyzwalającego śmiechu, a ironia i miłość pozwalają radzić sobie z gorzkim dziedzictwem. I to będzie druga książka. Zwłaszcza że książkę poleca na okładce Hanna Krall i Marcin Wicha, więc grubo. A propos grubo, kolejna książka, tym razem już jestem na stronie krytyki politycznej. Kebabistan Krystian Nowak. Jak sama nazwa wskazuje, będzie to książka o, o kebabach, o rynku kebabów, o... To właściwie nie wiem, zgaduję, bo opis jest bardzo, bardzo taki lakoniczny. Jak wygląda świat polskiego kebaba? Krystian Nowak pojechał w Polsce się tego dowiedzieć. Bardzo smaczny reportaż, nie tylko dla fanów ciętego mięsa w cienkiej picie. No, więc zobaczymy. Liczę na to, że to nie będzie tylko przejażdżka po właśnie lokalach, które serwują kebaba, ale że to będzie jakaś taka opowieść o Polsce głębsza, bo wiecie, tak jak mówi Małgorzata Szejnert, to chyba zawsze powtarzała reporterom, że reportaż musi być o czymś i o czymś jeszcze, więc o kebabach, ale o czymś jeszcze, jakaś historia, która jest jakby drugim dnem. To jest bardzo ważne, no nie tylko w reportażach, ale, ale w każdej historii. Więc liczę na to, że ta, ta druga, która zwykle jest ciekawszą historią, ta ukryta, będzie w tym przypadku, w przypadku Kebabistanu również ciekawa. No i tutaj mieliśmy taki przykład, że po prostu zainteresował mnie temat, no bo to nie jest oczywiste, że ktoś pisze książkę o kebabie. No nie wpadlibyście na to, żeby napisać o tym reporterską książkę właśnie. Więc intrygujący temat to też jest dla mnie ważny, ważna podpowiedź. To znaczy nawet nie podpowiedź, tylko po prostu jeżeli coś mnie interesuje, no to wskakuję na listę do przeczytania. A teraz wskoczy książka, która zainteresowała mnie ze względu na formę. Posłuchajcie. Osobliwe, niepodobne do innych eseje Eliota Weinberga przesuwają granice gatunku, oscylują między prozą poetycką a naukowym zapisem czy opowiadaniem. No i ja na takie opisy reaguję, no przyciągają mnie jak magnes, po prostu. Uwielbiam przesuwanie granic gatunku, uwielbiam takie teksty, które właśnie, tak jak tu jest napisane, oscylują między prozą poetycką a naukowym zapisem czy opowiadaniem. To znaczy, nieważne co tutaj między czym oscylują a czym, ważne, że są takie nieoczywiste w formie, to znaczy, że mieszają gatunki. Ja to bardzo lubię, bardzo mi się takie książki podobają. Nieważne o czym jest, nieważne kto ją napisał, chcę zobaczyć, jak ona jest po prostu skonstruowana, a chodzi o książkę Eliota Weinberga Z rzeczy pierwszych. Rozmach zainteresowań Weinberga jest ogromny, od wierzeń Azteków po symbolikę gestów w średniowiecznym klasztorze benedyktyńskim i buddyzmie, od znaczenia wiatru w kulturze Chin po poezję Pounda i Yeatsa, nie pomijając świata roślin, zwierząt i czterech żywiołów. Te precyzyjne, wyciszone eseje są wyjątkowo oryginalną formą kontemplacji piękna i różnorodności świata. Tematyka nie bardzo, ale spoko. No zobaczymy, interesuje mnie bardzo, bardzo ta forma. Więc forma, dla mnie forma jest bardzo ważna. No i teraz przechodzimy na stronę wielkiej litery kolejnego wydawnictwa. I tutaj zainteresowała mnie książka pod tytułem Molestowane historie bezbronnych Anny Matusiak-Rześniowieckiej i Katarzyny Borowskiej. To są rozmowy z kobietami, które były w dzieciństwie molestowane. Trudny temat, ale ta książka interesuje mnie dlatego, że tutaj się pojawi taki pojawia taki wątek, który wyczytuję z opisu. Dziś idą własnymi ścieżkami, często są kobietami sukcesu, lecz łączy je jedno.
Odważyły się opowiedzieć o tym, że w dzieciństwie były wykorzystywane seksualnie, a nikt nie dawał wiary ich słowom. I właśnie to, to mnie interesuje, bo tu się pojawia kolejny raz wątek tego, że ofiarom się nie wierzy, że, że bardziej wierzy się sprawcy, który mówi, że nic nie zrobił. I ten wątek na pewno, jeżeli oglądaliście dokumenty braci Sekielskich, to on się pojawia w przypadku molestowania w kościele, ale on się też pojawia w przypadku e, gwałtów, o których świetnie pisze Jon Krakauer w, w książce Missoula. I to jest reportaż wydany przez wydawnictwo Czarne e, dwa lata temu w serii amerykańskiej. I ja bym chciał właśnie porównać sobie, jak ten mechanizm właśnie odmawiania, odmawiania wiary w to, co mówią ofiary, działa w Polsce i mam nadzieję, że on będzie dobrze pokazany właśnie w tej książce. I to jest kolejna rzecz. Chcę sobie książkę taką z Polski porównać z inną książką. Lubię sobie czasami porównać, jak ktoś patrzy na ten sam albo podobny problem. No i tyle. I to było te pięć książek, które mnie w tym miesiącu zainteresowały. Na mojej liście mam w sumie kilkanaście wydawnictw. Yy, Prześledziłem sobie premiery z tych wydawnictw. Jest rzeczywiście bardzo dużo innych jeszcze książek z literatury faktu, ale no niestety nie mam czasu, nie wszystkie mnie interesują, więc tylko te Wam też po prostu radzę, żebyście wybierali książki no, na spokoju, nie, nie poddając się właśnie tej presji, że jest tyle nowości, wszystkie trzeba przeczytać, bo nie wszystkie książki da się przeczytać, nie wszystkie warto przeczytać, więc nie ma co też się ścigać z tym. W następnym odcinku zrobimy sobie podsumowanie maja i oczywiście, jeżeli podobał Wam się ten film, to dajcie lajka, a jeżeli jeszcze nie, zasubs- nie zasubskrybowaliście kanału, to zasubskrybujcie. Nie wiem, czy zauważyliście, jeszcze niedawno dobijaliśmy do dwóch, a teraz już e, dobijamy do trzech, także mówcie znajomym, którzy oglądają YouTube'a o tym kanale, proponujcie im e, zasubskrybowanie, to będzie super. Super, jak się tak szybko uda te trzy tysiące przebić. Jest jakieś dwieście dziewięćdziesiąt lajków potrzebujemy, subów. Subów. A pamiętajcie, że jest jeszcze dzwoneczek. Warto go wciskać.